Godzina piąta czterdzieści siedem. Przepraszam bardzo, że nie pożegnałem się z wami wczoraj, ale rozkładałem namiot w deszczu. Szybko, szybko, wszystko mokre, wrzuciłem do środka. Jakoś się ogarnąłem. Ale teraz właśnie wyjeżdżam z takiego osiedla, takiego spokojnego. I muszę przyznać, że człowiek jeszcze się dużo uczy. Tam na samym końcu osiedla zarośnięty, ale kostka była, przystanek autobusowy. Osłonięta wiata z każdej strony i przejeżdżałem obok niego. I przecież spokojnie mogłem poczekać, posiedzieć sobie tam i koło dziewiątej, dziesiątej w nocy ciemno rozłożyć sobie śpiwór, wszystko i spać. No ale będę przynajmniej miał chwilę odpoczynku, bo będę musiał wszystko suszyć. Wszystko mam mokre jak diabli. No nic, yy, ruszam. Muszę dojechać do swojej drogi, bo dużo zboczyłem. No i, i tyle. No dzień wstaje. Dzisiaj będzie bardziej deszczowo, ale to mi nie przeszkadza. Do końca powiem szczerze, nie wiem ile kilometrów, bo póki się nie połączę ze swoją trasą, to nie wiem ile mam kilometrów do końca swojej trasy. Wiem, że ruchliwa droga, ona jeszcze takiego ruchu nie ma, ale naprawdę cieszę się, że jest takie świetne, szerokie pobocze. Wczoraj znowu dużo siutrów miałem tu na koniec, musiałem omijać. Dobrej, ee, dobrej kategorii były drogi szutrowe, ale no boję się o tą tylną oponę, bo zdałem sobie sprawę, że to ani nie ma wkładki. To jest zwykła turystyczna opona. No i gdybym znowu przedziurawił, no to byłaby masakra. Dlatego staram się jak najmniej niwelować ryzyko. Czwarty kilometr do końca, nie wiem. Za chwilę będę się łączył z trasą. Wtedy będę wiedział, jaką dzisiaj muszę przejechać normę.
Robi się ciepło. Jest siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Za dwie godziny suszę sprzęt. No niestety tutaj nie zabiwakowałem. <clears throat> Dzień dobry, wojowie. Eee, dzień dobry, Manfred. Tyś jest dobry wuj. No, myślałem, że macie coś innego na myśli. Proszę Państwa, tu jest... Tu jest skansen pierwszych Piastów. Żywy skansen. <clears throat> Żywy skansen.
Od dziewiątej zapraszamy.
O, kto by czekał dwie godziny?
Jak jezioro się objedzie dookoła, to akurat.
Już byłem.
Aha.
Karczma też od dziewiątej.
Też.
Hmm, dobra, przyjadę za pięć lat.
A dobre piwo mają tu.
No panie, jak? Ja na rowerze i piwo to by mnie zaraz...
A kto widzi?
Łapią tu czy nie łapią? Łapią, łapią.
W koszyczku nie, nie można mieć.
<laughs> No nic. Dobre piwo, karczma, no dobre jedzenie. Tutaj dziewki piastowskie. No nie dla mnie, nie dla górala, niestety. Trzeba się obejść smakiem. O ja cię, ale chaty. Pokażę wam z mojego drona. A już nic nie będziecie widzieć. Coś tam. Ja nie mogę. No to by pojeździł na rowerze po takich chatach. Hmm. No nic. Następna atrakcja. Nieoświetlony most. Nie mogłem wejść do skansenu. Ach, Intercity. Wszystko przez ciebie. Polska jest naprawdę fajna. Można naprawdę zwiedzać, jeździć. Nie trzeba pałętać się po świecie, po Kanarach, po Kalpę. Taki szlak piastowski se zjechać. Proszę, kościółek stary. Czekam tylko na sklepik, żeby bułę ciepłą z kefirem zjeść. O, to jest danie bikepackingowca na śniadanko. Kawa będzie później, około godziny dziesiątej, jak będę suszył namiot. Piszcie w komentarzach, jak najszybciej wysuszyć namiot. Ja mam na to, mam na to sposób, ale może macie lepszy. Kanowice. Kuźwa. Nie, jadę. Szuter. Pachnie mi szutrem. A to nie tu mam skręcić. Eee. Huncwocie dalej jeszcze. Następną.
Dajcie chwilę, dajcie chwilę, już dojeżdżam. Już dojeżdżam. Ale pachnie mi to tutaj szutrem. No, no zmieniam opony na Gravel Kingi. Czterdziestki. Sliki. Dziekanowice. No. Tu nie, jeszcze dalej. To gdzież to jest ten skręt? A tu. Oj, motyl. Ha. Kurde, no ładna droga, ale nie na trzydziestkę dwójkę zwykłą oponę. No trudno. Jadę już tak od piętnastu kilometrów i zero sklepów, nic. Jeden był, ale skobel był taki, że to nie wiem, czy czynne, czy nie. No i przekichane mają tacy mieszkańcy takich domków, o tak jak tu naprzeciwko. Nie można sobie wyskoczyć po bułeczkę ciepłą do kawy. Hmm, po drożdżóweczkę. Muszę bardziej doceniać to, co mam. dwadzieścia metrów mam mały sklepik ze świeżym pieczywem, a sto metrów mam następny sklepik z najlepszymi obważankami w Polsce. No, trzeba chwalić i doceniać małe rzeczy. Proszę Państwa, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów do końca, czyli robiąc dziś sto pięćdziesiąt i jutro sto pięćdziesiąt, no to na dworzec będę miał zero, dlatego no muszę skrócić dziś na przykład sto dwadzieścia i jutro sto dwadzieścia i zanocować czterdzieści kilometrów od Warszawy Wschodniej. I rano sobie te czterdzieści kilometrów na spokojnie dojechać. Gniezno. Uuu. Był mały wizerunek ducha. Gniezno. No to już zrobię zakupy sobie i w centrum miasta suszę namiot. Tam, gdzie będzie najcieplej, gdzie wszyscy uciekają, bo temperatura pięćdziesiąt stopni, ja tam będę suszył namiot. I śpiwór. Wow.
Dobrze trafiłem. Bazylika Ła, Świętego Wojciecha. Ale nie filmowałem w środku. Teraz sklep, jakieś ustronne miejsce i bierzemy się za suszenie namiotu. Bo na wieczór muszę mieć spanko. Ale cisza, spokój. No to takie Gniezno lubię. No ja się mam zawracać już. A, bo ja tylko na rynek wjeżdżam. Tu i wypad. A nie ma tu co jeździć. Rowery powylatane. Wyjeżdżam już z Gniezna. Szybko poszło, ale niestety ani na wjeździe do Gniezna, ani na wyjeździe żadnej wiatki takiej, żeby rowerzysta mógł sobie siąść, zjadł. Tak jak w Otyniu. Lipa, no. Czyli jak najszybciej z tego Gniezna wysuwam. Wyjechałem z Gniezna, a chciałem tylko zauważyć, że jadę szlakiem rowerowym o znaczeniu koloru czarny i niebieski. Nic, zero. Zero infrastruktury. Po śniadaniu troszkę mi zeszło, jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt dwa, prawie godzinę, ale z suszeniem, z kawą. Na przybitkach widzicie, jak suszyłem śpiwór, namiot, no i moje stanowisko na śniadanie. Co do namiotu, już kiedyś odkryłem, że najlepiej, jeżeli jest pogoda, to nie wieszać go, tylko go rozkładać przy sklepie na ścianie, która jest wystawiona do słońca. Tam temperatura jest dość duża i momentalnie namiot wysycha. No ze śpiworem jest inaczej, no bo to jest puch. Nie można tak wystawiać ekstremalnie na słońce, ale na chwilę to się tam nic nie stanie. Rozmawiałem przed sklepem z dwoma kierowcami. Budowlańcy mówią, że czy dostałem alert, mają przechodzić burzę. No ja alertu nie dostałem, ale jak tylko zacznie coś być w powietrzu nie teges, chowam się gdzie pieprz rośnie, gdzie śliwka wpadnie.
Może pora coś szepnąć do mikrofonu. Yy, setny kilometr mi mija, tutaj cmentarz, a naprzeciwko super wiatka i, i plac zabaw. Plac zabaw mało mnie interesuje, wiatka bardziej. Szkoda, że Wahoo nie ma takiej opcji, żeby nanieść takie punkty P O I, wszystkie wiatki. Kurczę, byłoby to niezłe. No co, setny kilometr do końca dwieście czterdzieści dwa. I żeby plan mój nie spalił na panewce, to muszę dzisiaj zrobić, żeby było sto pięćdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt minus jakieś trzydzieści, czyli jeszcze sześćdziesiąt. No. A mamy godzinę powiedzmy pierwszą, mamy dwunastą trzydzieści siedem, ale pierwszą, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Szósta to jest taki już, to jest pięć, to jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć kilometrów. Gdybym robił piętnaście na godzinę. Nie no, szuter chyba tam się szykuje. Powiem wam, że już mam dość szutrów, naprawdę. Chwilę był szuter, teraz są płyty. Ja się skusiłem tędy jechać, bo tu jest to Pojezierze Gnieźnieńskie. No i co z tego, jak ja jadę cały czas i nigdzie w ogóle nie ma zejścia do wody. Nie wiem, czy tu w ogóle można pływać. Ja cię jeziorka. Coś tam pisało na tablicy, ale no zaś szuter. No zobaczymy, może się uda przejechać szczęśliwie. Za chwilę będę chyba na ścieżce rowerowej, bo widzę ścieżkę rowerową, ale chciałem jeszcze powiedzieć, że przed chwilą jechałem szutrową drogą na żółto oznaczoną, także można się mocno zdziwić. Cały czas temperatura oscyluje w granicach od trzydziestu do trzydziestu dwa, trzydzieści trzy. No jest ciepło, fajnie, przyjemnie. Zdradzę wam, że nawet mi nie jest gorąco w tej jednej koszulce na długi rękaw i w koszulce kolarskiej. Szok. Proszę Państwa, stała się rzecz straszna.
Zgubiłem laczka. Noż cholera jasna. Nie przypiąłem go. To już drugi raz. Mówicie, żeby się wrócić po niego? O. Ech. I powiem wam, no ładnie tutaj jest. Fajna tu pogoda jest, ciepło, fajnie. Będziecie w szoku. Ciągnik jedzie i sprząta ścieżkę rowerową. No po prostu jestem mega. To jest po prostu hit. A czy ty, właścicielu ścieżki Nowy Targ Trstená, choć raz wziąłeś łopatę i żeś tam zmiotkę i pozamiatał? No. Dosłownie po dziesięciu minutach sklep, wejście, bumerang. Zaraz znajdę miejscowość, sklep bumerang i kupiłem <laughs> klapki.
Zapraszamy na zakupy do sklepów Biedronka.
A ten tu nie miał kiedy przyjechać tu.
W niedzielę trzydziestego czerwca.
Sklep bumerang, klapeczki, teraz oba spiąłem. Kurczę, nie wiem, gdzie jestem. Człowiek jedzie, jedzie, to nie patrzy. Tego jednego klapka się muszę pozbyć, na co mi on. O, jest jakiś kosz, ciul tam wrzucę. Ech, miejscowość Skulsk. Skulsk. Jestem na sto dwudziestym drugim kilometrze i od jakiegoś czasu zaczynam dbać o siebie. Poszedłem do sklepu, kupiłem zimną wodę, półtora litrową. Kupiłem zimne piwo, zero, jabłko i banana. Przyjechałem sobie tutaj do parku i najpierw co? Umyłem ręce, twarz, ściągłem skarpetki, wysypałem piach, powiem wam, piachów w cholerę. Umyłem nogi, twarz, piłem piweczko. W międzyczasie chusteczkami antybakteryjnymi yy, wyczyściłem no tam gdzie trzeba, spodenki, krocze i ponownie nasmarowałem znowu maścią Asosa. Ta maść Asos to jest po prostu baja.
sto siedemdziesiąty trzeci kilometr. I teraz dopiero sobie uzmysławiam, że ten Romet Boreas idealnie pasuje mi geometrią. Na Fuji no nie ma szans, żebym tyle przejechał, jest większy i bolą mnie plecy. Tu po prostu nic. Czasami muszę się przeciągnąć, no ale kto to nie musi. Przelotówka taka, ścieżka rowerowa. No mijałem jedno następne miejsce na biwak, no po prostu bajka. No ale nic, tu będzie pewnie jakaś miejscowość. Muszę przez nią przejechać. No i cisnę. Moi mili, cicho, cicho, bo szykujemy się na nocleg. Chyba tu wbijam w ten las. Rano sobie fajnie wstanę, nie chce się mi już jechać. A tutaj czuję, że będzie fajny nocleg. Nic, wchodzę do lasu. I jak się ulokowię, to wam pokażę, co wybrałem. Tutaj, tutaj dzisiaj robimy biwak. Idę tam dalej. Z drogi mi widać? Ech, trochę. Tu jest super. Dobra, tu się rozbijam.